Witamy wszystkich w kuchni Real Pharm.
Siema.
Dzisiaj jest ze mną Mariusz Tomczyk.
Tomczuk. K***wa, ja pier...
No, ty chcesz mówić pierwszy, ty wybierasz.
Nie jest.
Cześć, witamy wszystkich serdecznie w kuchni Real Pharm.
Siema.
Dokładnie dzisiaj ze mną Mariusz Tomczyk, no i przed wami kurwa Tomczyk, ja pierdolę. Ej, ale przedstaw się. O, zobacz, sprawdź. Jest dobrze?
Bangla.
Witamy wszystkich serdecznie w kuchni Real Pharm.
Siemanko.
No i słuchajcie, dzisiaj mamy dla was taką małą niespodziankę. Wyszliśmy z takim pomysłem, że w 2017 roku ryż i kurczak to nie tylko jakby posiłek dla prawdziwego turbokoksa.
Dla prawdziwego dzika.
Dokładnie, więc mamy dzisiaj pierwszą potrawę, którą chcemy się z wami podzielić. Mario mi się przygotował, więc jestem dzisiaj twoim giermkiem znowu. <laughs>
To znaczy, ja przygotowałem. Tomek, jeszcze potrawa jeszcze nie jest przygotowana, dopiero zaczynamy.
Ja sobie powiedziałem, że to... Znaczy, przepis, tak? Przepis, no dobra, ale powiedz mi, co dzisiaj robimy?
A przepis tak. Słuchajcie, dzisiaj będziemy dla was robić oczywiście danie, no może nie za bardzo dietetyczne, ale na pewno bardzo smaczne. Jak wiecie, mamy w życiu okresy masowe, okresy redukcyjne. To danie akurat będzie nadawało się do okresu masowego.
Dokładnie.
Także dzisiaj zjemy sobie, tak jak widzicie tutaj, mamy indyka, boczek, śmietanka 36, suszone pomidory, oliwa z oliwek czy albo coś, olej kokosowy.
Mamy przygotowany pierś z indyka, dokładnie, boczek. No i oczywiście...
Każdy sobie doda co chce.
<laughs> Nie, bzdura! Jaka oliwa! Olej koksowy.
Oliwa jest zawsze sprawiedliwa, czyli olej kokosowy.
<laughs> Dokładnie.
No i dobra, słuchajcie, no i...
Dobra, dobra, wracam.
No i tego, proszę ja ciebie. Jeszcze co chciałem dodać, że patelnia zawsze musi być wylizana, znaczy wyczyszczona.
Kurwa. To jest czysta. Nie, dobra, teraz cofnijmy się do tego, co było <laughs> powiedziane, żadna oliwa. Nie?
Masło orzechowe.
Nie, nie smaży się na oliwie. Kurwa, pamiętaj to.
I smaży się na dobrze.
Bo wtedy...
Olej lniany.
Dobra. <clears throat> No i dobra, i teraz skończyliśmy. Musimy to jeszcze raz nagrać.